Czy wie pani, czym jest trwała depilacja?
Trwała depilacja, że laserowa?
No niekoniecznie, trwała po prostu.
O to chodzi? No nie, to teraz nie wiem, teraz jestem confused.
Dobrze czy niedobrze, że ludzie się tak depilują na stałe?
No wydaje mi się, że jak ktoś to robi, to znaczy, że dobrze, że chciałby. No ja bym chciała na przykład.
Pani by chciała, tak? A miała kiedyś pani sposobność korzystać na przykład z takiego zabiegu?
W sumie to nie, ale myślałam o tym, no.
Ale myślała pani o tym. A co panią powstrzymywało albo powstrzymuje?
Myślałam. Jakoś tak nie mogę się zebrać na to, ale w sumie, nie wiem, chyba zawstydziła.
Się pani zawstydziła?
No taka jestem wstydliwa czasem.
Ale jak to? Pani trochę wstydliwa.
No.
Ale to że jak?
Bo najbardziej by mi zależało na bikini, no nie?
Mhm.
No to wtedy to takie...
A mężczyźni na przykład, uważa pani, że powinni się depilować, czy nie?
No jak chcą, to mogą, ale mi na przykład to nie przeszkadza, jak mężczyzna się nie depiluje.